Cześć moi drodzy, z tej strony Alex. Jak wam się podobała sezon ósmy? Bo mi się bardzo podoba, mimo tego, że gram dopiero to dwa dni, ponieważ byłam na Jemie, co jak wiecie, i mam nadzieję, że chociaż część z was do mnie podeszła, że zbiliśmy sobie piąteczkę, zrobiliśmy sobie zdjęcie. Yy, Także moi drodzy, pamiętajcie jeszcze tylko o tym, żeby wpisać w sklepie z przedmiotami kod Twitch Aleksandra S. Z góry dziękuję bardzo, już nie przedłużam i zobaczcie, jakie fajne heady mi znowu ze snajpy powchodziły i życzę wam miłego oglądanka. I nie zapomnijcie wbić jeszcze na Instagrama, na którego będę wrzucała fotki z I M U.
Trzy tygodnie.
To Fortnite Dilemma.
Coś koło dwustu, ponad dwieście to jest chyba.
Znaczy może ta... Ej, tu jest lamcia!
O, to chcesz tutaj lecieć?
Chodź po lamcie, co? No.
Dobra, dobra.
I tu są jakieś te...
To ja jestem tam fanem lądowania na broni, nie na lamie. Może coś tam znajdę po drodze.
Ta? Nie, ja jak widzę lamcie, to już koniec.
Wylądowałbym na broni, gdyby tu była jakaś. Matko. Dobra, uciekam stąd, tu jacyś ludzie są.
Ludzi masz?
No. Ale na luzie. Oni o mnie nie wiedzą.
No to słuchaj, ja biorę dynamit i lecę do ciebie. <laughs>
Istnieje szansa minimalna, że to się nie uda.
No dobra, to jednak musimy gdzieś się wystrzelić chyba.
A nie było żadnego shielda? Z lamy? Dziwne.
Nie. Był śmierdziuch i dynamit.
To nie jest.
To ja, jaki plan?
Jaki plan? No możemy iść sobie na to miasto tutaj, na, na leniwą lagunę.
Poczekaj, wezmę tego śmierdziucha, bo zawsze to się jakoś przyda na razie. Póki nie ma broni.
Tutaj znajdziemy jakąś broń szybko, pojawimy gości ze statku i możemy wrócić do po tych.
No i super. O, mam pompę automatyczną, szarą. Porobię na pewno. Apex umiera, bo skończyli płacić streamerom. Oj nie, mój drogi. Zobaczycie, że na Jemie za rok czasu zamiast e, wielkiej sceny do Fortnite'a będzie wielka scena Apexa.
To już się Ja myślę, że Fortnite też się pojawi. <laughs> Liczę na to, bo jak nie to problem.
Nie no, na pewno.
Tutaj co tutaj nie lutowane było?
Nie. Właśnie nie ma nikogo. Chyba się znudziły nowe miejscówki ludziom już.
I bardzo dobrze, przynajmniej ja tu mogę sobie polatać. I wyjść z niej.
Haj przez tydzień po sprawie.
Jedno łóżko daje siedemdziesiąt drewna, a za nim dwie skrzynki. No czy to nie jest piękne?
siedemdziesiąt?
No. Takie łóżko niby piętrowe, niby nie.
<laughs> Jak znajdę jakieś, to zobaczę.
Dobra.
Ja tak niby lutuję, ale tak za bardzo nie mam nic jeszcze. <laughs>
Ciekawe, jaka pula nagród w Apexie. Dajcie czas tej gierce.
Mniejsza niż Fortnite. <laughs>
Dajcie czas. Byłeś na statku?
Nie, nie byłem. Chyba nikogo nie było tam.
No.
W sumie już tylko shotguna i mogę iść.
Siemka, Łukasz.
Nawet mam już. Jest git.
Ja rozumiem, moi drodzy, że teraz wszyscy...
A ty w Apexa grasz dużo? Teraz?
E, no, no trochę to mainuję nawet.
A.
No.
No nie, to G dwa Aleksandras, tak?
Fortnite to tak... Tak dla zabawy. Wszystko się w końcu nudzi, nie?
Mhm.
Ja rozumiem, że teraz fani Fortnite'a czują się zagrożeni ze względu na to, że jest Apex. I bardzo im się to nie podoba, no ale co, no jest... Idziemy cały czas do przodu, a nie się cofamy. Ja na przykład uwielbiam takie komentarze typu, że y, Apex to gówno, nie graj w to, on niszczy Fortnite.
To co, wystrzeliwujemy się w kosmos?
Co mówisz?
Ja jestem gotowy.
No tak, ja już też.
Wystrzeliwujemy się w kosmos?
Mo- możemy... Tak, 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 tylko muszę jakoś wejść do... Dobra, jestem. Idę tam do ciebie. Spoko, Foxy. No problem.
No to też na jezioro może. Tam zawsze ktoś jest.
Okej.
Aj, coś mnie odbiło. Nie, nie! <laughs> Nie, no dobra.
Co?
Nie, no trochę mnie odbiło. Nie tam, gdzie chciałem. Ale spoko, zaraz dobiegnę. Czasami to...
Luzik.
Czasami te działa jakoś tak dziwnie działają.
No Tajo coś o tym wie. <laughs>
No coś, coś o tym wie, chłopak, no.
No i jak się nie czujesz zagrożony, to bardzo dobrze, no. Każda gra ma swoje pięć minut. Nie życzę źle Fortnite, bo dalej lubię w to grać, ale teraz bardziej w moim serduszku jest Apex.
Ja widzę, że w Apexa gra, nie? Kurde, używa pingów. Wow, nice.
O!
trzydzieści trzy metry.
O!
<laughs>
O, o, teraz już... Ty mnie słyszysz w ogóle?
Tak, ja cię słyszę, no.
Okej.
Znaczy, słyszałem O i U, chyba że coś było wcześniej.
Okay.
E, tam jeszcze.
Nie. Ja idę tu, bo tu zaraz będzie drugi typ.
Dobra. Dobra. Ja z tobą, zaraz za. <laughs>
O, przylatują kolejni.
Skąd? Gdzie? A na nich, tak? Lecieli?
sześćdziesiąt dostał.
Ja tam czepiaki rzucam.
To ja jeszcze dynamitem doprawię.
Okej, dobra, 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 już wszyscy chyba.
Już nie trzeba.
Znaczy jeszcze na środku był jeden. Tutaj jeszcze był jeden kiedyś.
Tak. O Jezu, za siedemdziesiąt sobie sama walnęłam.
Tego czaga możesz wypić. Bekę.
No, wypiję to. Dobra, to musisz mnie przypilnować trochę. O, cześć Nitek, witam.
Mhm, dobra, ja buduję sobie. Na luzie, na luzie.
<laughs> Akurat na Fortnite'a trafiłeś. <laughs> Siema Osk. Cześć Kądziu. Ukradli za Peksa, oczywiście.
Gotowa? Gotowa, dobra.
Tak, a ty już się tu klepiesz?
A, tu jest koleś, a to jest ten jeden z jeziora.
O Boż.
On się obije. O, ma minus osiemdziesiąt. <laughs> Słodziak. Dobra, idę.
A może mi się uda go wysnajpić?
Nie wiem, gdzie jest do końca. Gdzieś tu powinien być.
No nie, no strzeliłam? Ja pierdzielę.
Gdzie on jest?
Za, na, na plecach go.
A, dobra, tu, okej.
Nice.
No tego nie ma.
Zanim ja się ogarnę, gdzie to wszystko jest. Dobra. Mm. A tu pięćdziesiątkę jeszcze wezmę i gdzieś lecimy dalej, nie?
Ja mam sześć minusów, więc spoko, no.
Tutaj gdzieś była wyrwa, lecimy nią?
Potem zrzut możemy iść, tam ktoś pewnie podejdzie. Możemy, no, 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 okej, dobra, dobra, dobra.
Okej.
No jest tutaj.
Minsy, dobra, to wezmę to. No to go. Są przy nim, czy mi się wydaje?
Wydaje ci się?
Mm, wydawało mi się.
No to my będziemy. Ja parasolkę ma za wina, patrz.
No a jak?
Ja mam misie. Hello.
R P G bierzesz?
<laughs> No ja zawsze. Nie szanują mnie za to, ale biorę zawsze, no.
<laughs> Dobra, to gdzie teraz?
Tilted?
Tilted, dobra.
Chodź to Tilted, no tam zawsze ktoś jest.
Ojejku, wywołałam troszeczkę burzę na czacie odnośnie Fortnite'a Apexa.
A, to nie, to ja się ten, na sto dziewięćdziesiąt pięć.
Okej.
Aha!
Okay.
Aha!
<laughs> Jaki head wpadł?
Chwilowo. Chwilowo. Um. Mam launchpada? To możemy podlecieć tam?
No to go?
A, i też coś lecą. Wow, na głowę gościowi spadłem. Pewnie pułapka zaraz tutaj.
O nie.
Nie? Okej, dobra. On na minus sto jak coś.
Leży!
No, no, no. Na tobie jest jeszcze drugi, tak? Nie, na dole. Ucieka w stronę, w stronę tilted, w stronę tilted.
Jezus, ścina mi coś. O nie, na dół wskoczył. Gonimy go?
No możemy, możemy. A tu jest launchpad. No to go, go, go.
Tak, tak.
On ma minus dziewięćdziesiąt ode mnie.
To ja z jednej strony, a ty z drugiej. Weź, wleć tam.
Dobra.
O nie, on tam jest, tam jest.
Gdzie tam? A, tu, tam. Okej, dobra. Nie, to wiesz, to, to... Ale ja nie rozumiem, czemu w ogóle jakaś wojna. Przecież Fortnite i Apex są... No sobie istniały razem.
Pewka.
Dwie zupełnie różne gry. Dla innych ludzi. Tutaj, w środku?
Kurde. No bieg w tą stronę, zaraz to nie wiadomo gdzie on. Myślisz, że jest w środku?
Ja może iść pod wojskiem. Jakie może być?
Nie, nie.
A, no masz go, okej. Okay. Zamienia mi tam, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, nieważne.
Dobrze.
<laughs> Jak się skutasił tutaj. Dobra, wypiję sobie pisiątkę.
Pięćdziesiątkę gotowa. Taka kobieta.
I lecimy dalej.
Bez pięćdziesiątki nic.
<laughs> Wiesz co? Na tym głównym budynku, nie wiem, jakąś... O fuck. Ja pierdolę. Jak on się nazywa na tym Tilted, ale jest y, launchpad.
No. Hotel, Trump, nie wiem, już nie go nazywają. Chyba Trump to jest najbardziej popularny. Albo zamek jeszcze nie mówię, bo ma takie korony duże.
O, ja mam w sumie te ognisko. O, coś tu do mnie...
O, ktoś mnie strzela. Z W, z W, z W, z W. Ale gdzie dokładnie to nie wiem.
Z W?
No chyba tak.
Ja tu sobie...
Hmm.
Widzisz?
Właśnie teraz nie jestem pewny. Mm. Nie, strzelają do mnie, ale skąd to nie wiem.
Ty, no do mnie też klepie i nie lubię tak, jak nie wiem skąd. O, czekaj, jednego widzę na N W, ale to nie jest ten, co do nas klepie.
S E? Nie wiem skąd strzela, na pewno.
Widzę! Dostał sto pięć, dwieście czterdzieści.
Widzę, dobrze. A, dostał, dostał sto pięć?
No.
Gdzie ten launchpad tu był?
Tam. Dawaj, go tam. Po... Wiesz co, zabudowaliśmy go chyba teraz.
Tak? Nie, tak?
O nie.
Nie wiem.
Ty, no gdzieś tu był na sto procent.
Chyba, że go zniszczyli. Hm.
<gasps> Mogli, no.
No nie.
Ale dawaj tych cwaniaczków, kurde, będą tutaj nam snajpić.
Yo, za nami. No, no jak ktoś poleciał.
No nie. Dobra, to lecimy po naszego tego launchpada.
Pod nami są. No, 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 można by do tego pierwszego. O, tutaj kolej spadł przed nami, no.
Tutaj jest!
Minus sto pięćdziesiąt, jak coś.
Aha, no to super, bo ja miałam zeza.
To biegnę do niego.
<laughs>
<laughs> A jest drugi też. W środku są.
Dobrze!
Gdzie oni są? Dobra.
Leżą.
No, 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 znaczy, no. Ja, ja tylko jednego pojawiłem, nie wiem, gdzie jest drugi.
Boże, jakich tutaj zatrapowałam. <laughs> O, ja zbieram piesiątki.
Dobrze. Ja miejsce, ale mam max. Masz jakieś rakiety może? Tak z ciekawości?
Pewnie mam. Osiem, no. Dobra, lecimy dalej. Na naszego tadzika.
No, no tym launchpadem. No, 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 dokładnie.
I tam wtedy oni byli, co ten, co ten za sto pięć dostał. Czacik, obstawiajcie!
Możemy tu jeszcze...
Win czy nie? Typy się na nas patrzą! sto pięć dostał!
Widzę. To ja lecę niego. No chyba zagubiony.
Go!
<laughs> Trochę zagubiony chyba.
Ten na prawo, ten biały dostał, ten biały dostał za sto pięć.
Matko boska.
Ten tam wysadza.
No dobra. No nie, dobra, już ich nie ma.
Aha, no i dobra.
<laughs>
Dobra.
Nie, no, no oni się tak pogubili, no.
<laughs> Dobra, dalej wracamy tam po tych, tych, nie?
Zdecydowanie. sto procent. O, ale mam trzy launchpady, to możemy ten. <laughs> Teraz możemy lat.
O, to go.
To jest pierwszy. Od razu tutaj po prawej jest kolejny. Jak czegoś ci brakuje, to możesz sobie sobie wziąć tutaj. Dużo rzeczy.
Nie. Wina mi brakuje.
A, no to easy. To no problem. To już teraz na pewno się uda.
Dobra, tu jest na Tilted, w tym domku.
Okej. No i co na niego?
Dojeżdżamy? Aha. Czekaj, czekaj!
No, pewnie. Na co?
Tu jest tych dwóch, co do nas klepało.
O, ty już tam, dobra.
No dobra. A ja mogę spokojnie, ja mogę przejść do ciebie.
Lecę tam.
To jest chyba pode mną, ale nie spokojnie.
Masz tam dwóch. Nie, już jestem nad tobą. To zostańmy tu.
Coś jest pod nami gdzieś.
Ma...
O, bardzo pod nami.
trzydzieści pięć.
Tak? Elegancko.
O Jezu, ja dużo do...
On też, on też, on też, on też.
Ja potrzebuję się uleczyć.
Tobie duże. Mhm. O kurde. E, dwa teamy na nas, jak coś. Jeden bardzo na nas.
O nie, uciekamy?
Nie, niekoniecznie. Tylko nie wychylaj za bardzo. Ja jestem na samej górze, więc jest spoko.
Okej.
Ty nie wiem, czy spoko. Walczysz z kimś? Czy oni walczą ze sobą?
Nie, ale mogę zaraz. Oni ze sobą, więc możemy... O, zabili się, chodź.
A. No, no, no. Nie do końca wiem, gdzie są.
Ja właśnie też nie.
Pod nami, pod nami.
Chyba tu.
Centralnie, w tym boksie, no. Ta laska minus sto dwadzieścia, jak coś. Ekstremalnie mama.
Czekaj, rozwalę to heavy snajpą. Poczekaj, nie, nie klep. I wchodzimy. Nie, nie wchodzimy, bo... O kurde. Zaklinowałam się na parasolce. O. Zabiłeś?
Dobra. No, no, no.
Okej. Ja wezmę tego... O Jezus, nie mogę wejść. Siorba.
Proszę bardzo.
O, dzięki.
<laughs>
<laughs>
There you go.
Okej.
Okej.
Nie wiem w sumie, czy nie mam ogniska. Wiesz, gdzie są tamci. Gdzie tamci byli. Oni wzięli sobie tego dropa. Więc generalnie powinni być gdzieś na dole, pod nami. Bo gdzieś stamtąd po powinni iść.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. E, tak to jest, jak...
Chyba że oni już przylecieli. I tutaj już się z nimi klepaliśmy.
Mm.
To też jest opcja.
Nie, to nie byli oni. Nie, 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 nie. Wszyscy, z którymi się klepaliśmy, wyszli spod nas.
Tutaj mamy dropa.
To chyba nie ma znaczenia. Brakuje ci czegoś?
Nie, w sumie dobra.
No. Czy tak to jest, jak już raz wejdziesz do tilty, to nie wyjdziesz z niego nigdy.
<laughs> No.
Tak działa.
Halo, obstawianko! Win czy nie win? Jakiś doping, czat. Jest, są!
<laughs> Gdzie? A, tam, widzę.
No, nie mogę spingować, o.
To już troszeczkę daleko są, ciężko będzie.
No to jak to jest daleko, to leć do niego.
Mam!
Aha, matko boska.
Pol- leży! Gdzie ty masz? Co? Jak ty lecisz? Czym?
Koło ciebie zaraz, to ty, ale nie koło ciebie położyłem.
A dobra.
Ale to chyba koniec jest, no bo on go będzie chciał podnieść, nie? A nie, nie, nie chcę.
Tu jest.
Cóż, no to spokojnie.
Hello?
Wieżyczką? Ja nie widzę. To ja będę tańczył. Masz go. <laughs> Haha, G G.
Jej! G G chat! <laughs> Ja mówię flanela, wy mówicie gang. <laughs> Tak jest.
<laughs> Jest, był doping. I co, Twitcha zgadł, czy nie?
Mhm. Chociaż nie wszyscy w nas wierzyli, ale to tak jest zawsze standardowo.
Jak mogli?
Nie wiem jak... Ile miałeś w ogóle killi?
Nie mam zielonego pojęcia.